Cześć, witaj. Ja nazywam się Marysia Kruczek, a to wideo jest dla wszystkich przedsiębiorców, dla wszystkich freelancerów, którzy chcieliby wprowadzić dobrą zmianę w swoim biznesie. Taką zmianę, która realnie wpłynie na korzyści finansowe i na korzyści rozwojowe w ich biznesie. Także teraz skoncentruj swoją uwagę na tym, co możesz zrobić, żeby Twój biznes działał lepiej. Pewnie zadajesz sobie to pytanie, co jest tak naprawdę ważne? Mam tyle obowiązków w mojej firmie. Muszę wystawić faktury, czasami muszę zwindykować pieniądze, muszę pozyskać nowe kontakty. W międzyczasie przecież jeszcze muszę obsługiwać swoich klientów. Jeżeli mam jakąś ekipę pracowników, muszę ich doglądać, robić dla nich pensje, rozwiązywać ich problemy, rekrutować nowe osoby. Tak jak sam słyszysz, tego jest tyle, że tak naprawdę właściciel, który cały czas jest przy swoim biznesie, nie wie, w co włożyć ręce. I uwaga, bardzo ważne, to jest największa pułapka biznesmena, jaka może go spotkać. Czyli absolutna multizadaniowość, najchętniej zrobiłbym absolutnie wszystko. Wpisuję w grafik faktury, rozwiązywanie problemów pracowników, integracja, no przecież nikt nie zrobi tego lepiej niż ja, zaplanuję jakiś wyjazd. Yy, moje obowiązki, windykacja, obdzwanianie, chodzenie na yy, networking i ta lista puchnie, oczy takiego przedsiębiorcy też puchną, głowa mu puchnie, wszystko mu puchnie. Jednym słowem masz dość. Oszukali cię, robienie biznesu miało być fajne, a jest totalną porażką. Oczywiście jest porażką, jeżeli robisz to właśnie tak. Po prostu zniechęcisz się, działając w ten sposób, praca cię wykończy i naprawdę będziesz żałował, że robisz biznes, a nie masz pracy nine to five, dziękuję, do widzenia yy, i wracam do, do domu, do żony, dzieci czy do męża. Zdecydowanie tak robienie poważnego biznesu nie może wyglądać. No ale okej, w takim razie jak podejść do tematu, żebym mógł jako biznesmen funkcjonować normalnie, ale jednocześnie, żeby pchać sprawy naprzód. Jak do tego tematu podejść? I tutaj będę miała dla Ciebie świetne rozwiązanie. Nie wiem, czy kojarzysz takie narzędzie, ja Ci je za chwilę pokażę. Ono się nazywa matryca Eisenhowera.
Dzielisz sobie kartkę papieru na cztery kwadraty, z czego dwa górne to pozycje ważne, a dwa dolne kwadraty to pozycje nieważne. Do tego słowa ważne dopisujesz pilne i niepilne, a na dole nieważne pilne i nieważne niepilne. Nie chcę teraz zagłębiać się w bardzo dużo szczegółów na temat samej matrycy, ale już na pewno świta Ci coś w głowie, że a, chyba na przykład pozycja nieważne, niepilne to może niekoniecznie jest zadanie dla mnie. Bingo! Dokładnie, dokładnie właśnie o to chodzi w matrycy Eisenhowera. Przyporządkuj swoje wszystkie czynności, na przykład z całego tygodnia, a czasami nawet z miesiąca, bo na przykład nie, nie w każdym tygodniu wystawiasz faktury. Więc przyporządkuj pozycję do danego kwadratu. Co robisz, co jest ważne i pilne, ważne i niepilne, to jest obszar, o którym zaraz Ci opowiem. Nieważne, pilne, nieważne, niepilne, to też jest ciekawe, bo to musimy szybko spychać i delegować. Zobacz, jak taka matryca wygląda teraz, a jak powinna wyglądać. Na czym w tym momencie się skupimy? Przede wszystkim na Twoich obowiązkach, które odpowiadają za tak zwany business development, czyli za rozwój biznesu. Naprawdę nie wszystkie obowiązki, które masz dzisiaj, będą wpływały na to, gdzie będziesz za kilka lat. Nie czarujmy się, wystawianie faktur nie należy do tych obowiązków. One nie sprawią, że będziesz miał więcej klientów, lepszy biznes, lepiej wyszkolonych pracowników. To zdecydowanie nie należy do działki business developmentu. Okej, no to w takim razie co należy? I nad tym tematem właśnie teraz się chwilę pozastanawiamy. Co Ty mógłbyś zrobić dla swojego biznesu, żeby bardziej go rozwijać? Jakie czynniki są kluczowe, żeby biznes rósł? I drugie pytanie, w jakich kwestiach Ty naprawdę jesteś niezastępowalny? Tylko Ty możesz zrobić daną rzecz, nikt inny nie będzie w tym dobry. Ale uwaga, bo pewnie jesteś tym typem, który uważa, że wszystko robi najlepiej. W końcu jesteś szefem, więc nie bez powodu możesz tak myśleć, ale jesteś w błędzie. Zleć wystawianie faktur, zleć windykację firmie zewnętrznej, nawet jeżeli jesteś freelancerem, jeżeli jesteś jednoosobową działalnością. Odpuść to. Skup się na tym, co jest ważne. Nie masz czasu sprzedawać, nie umiesz sprzedawać, zleć to na zewnątrz. Nie ma sensu się męczyć, nie ma sensu kuleć na tym. Po prostu skup się tylko i wyłącznie na rozwoju biznesu. Jeżeli jednak masz na przykład mocne kompetencje sprzedażowe, idź sprzedawać.
Jeżeli jesteś świetny w kwestiach związanych z wizerunkiem, dbaj o wizerunek, przygotuj całą strategię komunikacji wizerunku Twojej firmy. Ale absolutnie na miłość boską nie zajmuj się takimi drobnymi, pomniejszymi tematami, które w żaden sposób pozytywnie nie wpływają na Twój biznes i nie tłumacz się ani przede mną, ani przed samym sobą, że jesteś niezastąpiony i naprawdę nikt inny nie jest w stanie zrobić tych rzeczy, bo gwarantuję Ci, że jest. Jak do tego jeszcze inaczej możesz podejść? Skąd wiedzieć, czy coś jest warte zlecenia, czy nie warte? Jak to oszacować? Sposób jest prosty i on jest bardzo dobry, bardzo sprawdzony. Stosuję go sama na sobie, ponieważ nie robię wszystkich rzeczy w mojej firmie, mimo że to jest niewielka organizacja, ale tak samo polecam to moim klientom. Podstawowe pytanie, na jakie sobie musi, musisz odpowiedzieć. Jaka jest wartość mojej godziny pracy? Załóżmy dwieście złotych. Takie założenie. Oczywiście, kiedy Ty będziesz liczył to dla siebie, wylicz to skrupulatnie. Nie naciągaj, nie obniżaj, nie, dewa- nie dewaluuj. Po prostu ile kosztuje godzina pracy Ciebie na danym stanowisku, nieważne co robisz, czy wystawiasz faktury, yy, czy robisz networking, czy robisz windykację, czy może coś zupełnie innego, a może siedzisz na Facebooku. Ile to kosztuje? Ok? Zróbmy założenie, to kosztuje dwieście złotych. Dużo, mało, nie oceniajmy. Ale w kontekście na przykład wystawiania faktur zrób sobie prostą kalkulację. Jeżeli zlecisz komuś wystawianie faktur, ile w godzinę pracy taka osoba, która się na tym zna, jest w stanie wystawić faktur? dwadzieścia? pięćdziesiąt? Myślę, że szacujmy, że mniej więcej w takim przedziale. A ile zapłacisz takiej osobie za wystawianie faktur w godzinę? Czy to będzie dwieście złotych? Czy to będzie mniej? I to jest dla Ciebie punkt wyjścia, czy delegować jakieś obowiązki, czy robić je samodzielnie. Jeżeli wystawianie faktur przez godzinę będzie kosztowało więcej niż dwieście złotych, nie musisz tego zlecać na tym etapie. Ale jeśli będzie kosztować pięćdziesiąt, to znaczy, że tracisz sto pięćdziesiąt złotych i nawet, nawet nie zwracasz na to uwagi, a te pieniądze możesz zaoszczędzić w tym czasie, zajmując się prawdziwym rozwojem biznesu, generowaniem przychodu, poznawaniem nowych ludzi, robieniem świetnego wizerunku w swojej firmie. Rozumiesz, o co w tym chodzi? Dlatego teraz siadasz do zadania domowego, przede wszystkim matryca Eisenhowera z tym, co jest ważne i pilne albo nieważne, niepilne. Widziałeś to wcześniej, tak jak pokazywałam. Proszę, przygotuj to sobie i zastanów się, jak to powinno wyglądać w Twoim biznesie.
A druga kwestia i drugie ćwiczenie, prosta kalkulacja. Ile mogę zrobić w jednostce czasu, w godzinę i ile mógłbym zlecić w godzinę? Ile kosztuje moja godzina pracy, a ile będzie kosztował ten sam czas, ale po prostu innej osoby. Zastanów się nad tym, zastanów się już dzisiaj, co możesz delegować i jak możesz rozwijać swój biznes. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam po więcej.